Bracia i siostry, ta niedziela jest dosyć wyjątkowa, dlatego że dzisiaj przygotowujemy się na to, co będzie w przyszłym tygodniu, a więc na uroczystość świętego Ignacego z Loyoli, założyciela zakonów jezuitów. Ta uroczystość jest w tym roku szczególna, szczególnie wyjątkowa, dlatego że kończy ona rok ignacjański, który rozpoczęliśmy w zeszłym roku, w maju. 500 lat od nawrócenia i 400 lat od kanonizacji świętego Ignacego. Kim był święty Ignacy? Przyznam szczerze, że pierwszy raz jak się spotkałem z tą postacią, to usłyszałem to na lekcji chyba historii i usłyszałem takie stwierdzenie, że Ignacy był żołnierzem, który założył zakon, założył go na twardej dyscyplinie, na żołnierskiej dyscyplinie. Mój ojciec służył w marynarce wojennej, więc może dlatego od razu mi się to spodobało. <laughs> Nie, wcale nie. Przyznam wam szczerze, że długie już lata w tym zakonie i też studia, które zrobiłem z duchowości ignacjańskiej, mówią mi absolutnie nie, to nie tak. Ignacy nie był sensu stricte żołnierzem, który gdzieś tam przechodził trening jak komandos i dlatego był tak zdyscyplinowany. Nie, nie, nie. On sam o sobie mówił, że do 26 roku życia był oddany marnościom tego świata. On po prostu w różnych miejscach, na dworach przebywał, bawił się i był trochę takim awanturnikiem, który oczywiście jako młodzieniec musiał nabyć umiejętności władania mieczem, żeby też po prostu dać sobie radę w różnych pojedynkach, które musiał toczyć ze względu na walkę o wybranki swojego serca. A pewnie było ich kilka i musiał stoczyć z niejednym konkurentem walkę i te miłostki, przygody zajmowały mu najwięcej czasu. Więc czy był żołnierzem? Nie, raczej był awanturnikiem. Ale to, co wydarzyło się 501 lat temu, a więc to, że znalazł się w pewnym momencie swojego życia w Pampelunie, w czasie kiedy oblegali ją Francuzi, że stanął na murach tego zamku warownego, który bronił tego miasta i że zagrzewał ludzi do walki, to było momentem przełomowym. Bo ta jego żarliwość i gorliwość i ta obrona padła równo chyba z jednym z pierwszych wystrzałów z działa francuskiego, bo kula armatnia, która z niego została wystrzelona, uderzyła w nogę Ignacego i ją roztrzaskała w zupełności. I Ignacy padł i padła obrona.
Obrona Pampeluny. On sam przeniesiony do Loyoli miał długi czas na to, żeby dojść do siebie. Ta rekonwalescencja trwała miesiącami. No i właśnie, co było początkiem jego nawrócenia? Czy ta kula, która roztrzaskała mu nogę? Czy może ta nuda? Czy może Ignacy z nudów się trochę nawrócił, bo nie miał co robić? A jedyna rzecz, jaką można było wtedy robić na zamku, to czytać książki. I tak się złożyło, że tylko dwie były dostępne. Żywoty świętych i życie Jezusa Chrystusa. I trochę z tych nudów przeszedł do czegoś, co go samego chyba zaskoczyło, że jego serce zaczęło pałać już nie do służby jakiemuś ziemskiemu królowi, ale do służby królowi wszechświata, Jezusowi Chrystusowi. To tam można powiedzieć, że te pragnienia rycerskie zmieniły się w pragnienia po prostu świętości. Bo leżąc w łóżku, czekając aż ta noga się zrośnie, zaczął się jakiś taki przedziwny proces, który dla niego był chyba najważniejszym procesem w życiu i który, najważniejsze odkrycie, jakie zrobił, to to, że jest pewna różnica między myślami, które pochodzą od Boga, od Niego i od złego ducha. Że kiedy myśli o rzeczach światowych, to ma jakieś pocieszenie, ale ono szybko znika. Natomiast kiedy jest w relacji z Bogiem, kiedy myśli o tym, co mógłby zrobić dla Boga, dla Jezusa Chrystusa w Jego służbie, to nagle jego serce się rozpala. I to jest moment, w którym rozeznaje swoje powołanie. To jest moment, w którym odkrywa, że już nie smakuje mu to, co było smakowało mu do tej pory, ale zaczyna odczuwać smak w czymś innym. I jeszcze nie wie do końca, do czego ta droga doprowadzi, choć sam już w głowie układa sobie jakiś scenariusz na następne kroki, to jeszcze jednak dużo czasu musi upłynąć, zanim święty Ignacy stanie się tym świętym Ignacym, zanim święty Ignacy odkryje to, do czego Bóg go zaprasza. A więc czy Ignacy był żołnierzem, który zbudował zakon na dyscyplinie żołnierskiej? Powiedziałbym nie. Powiedziałbym raczej za świętym Pawłem, że Ignacy to człowiek grzeszny, któremu Bóg przywrócił życie, któremu Bóg przywrócił do życia, do nowego życia. Do nowego życia, które rozpoczyna właśnie w tym miejscu, w Loyoli i potem rusza dalej. Do tego nowego życia, które rozpoczął 501 lat temu.
I co możemy od niego wziąć dla każdego z nas? Myślę, że to największym darem świętego Ignacego z Loyoli to są ćwiczenia duchowe, które możemy odprawiać na różne sposoby. Najczęściej można je odprawić jako rekolekcje ignacjańskie, a więc tygodniowe rekolekcje w milczeniu w którymś z domów jezuickich, ale też mogą przyjmować różne inne formy rekolekcji w życiu codziennych, czy po prostu zwykłej codziennej modlitwy, medytacją Pisma Świętego samemu, czy przy pomocy chociażby aplikacji Modlitwa w drodze. Te różne formy to mają prowadzić nas do jednej rzeczy, do bezpośredniego spotkania z Bogiem. I tutaj możemy sobie zatrzymać się na chwilę przy pierwszym dzisiejszym czytaniu, a więc rozmowie Abrahama z Bogiem. Dzisiaj Abraham targuje się z Bogiem o to, żeby nie zniszczył Sodomy i Gomory, jeżeli znajdzie chociaż 10 sprawiedliwych w tym mieście. 10. I możemy na to sobie spojrzeć przez dwóch stron. Jedna to jest to, że ta skuteczność tej modlitwy. My w takich czasach żyjemy, że wszystko musi być efektywne, skuteczne i że wszystko musi działać jak najlepiej. I owszem, być może Abraham dopiął swego i może my też patrzymy na naszą modlitwę właśnie w taki sposób, że najważniejsze jest to, co nam się uda wymodlić i wywalczyć z Panem Bogiem. Zaczynając od zdanego egzaminu lub sprawdzianu, przez dobrą pogodę z okazji jakiegoś wydarzenia, albo też inne rzeczy ważne. I teraz nie chcę negować tej modlitwy prośby, bo ona jest ważna i ma na pewno owoce niezwykłe w naszym życiu i pewnie każdy z nas mógłby powiedzieć, że modlił się o coś długo i otrzymał. Ale dzisiejsze pierwsze czytanie mówi nam o czymś, myślę, że dużo ważniejszym, że modlitwa to też budowanie więzi. Bo spójrzmy na to, że Abraham z Bogiem rozmawia jak przyjaciel z przyjacielem, trochę się z nim przekomarza. I to jest droga modlitwy, którą też proponuje święty Ignacy z Loyoli, żeby być blisko Jezusa, żeby tak się z Nim zżyć, tak Go poznać, żeby Go bardziej pokochać i dzięki temu Go naśladować. Ważne jest to budowanie relacji, tworzenie więzi. I gdybym miał powiedzieć coś, co wydaje mi się, że najważniejszego Ignacy nam zostawił, to właśnie to. To, że Bóg chce się z nami komunikować. To właśnie przez te myśli, przez te różne poruszenia serca, poruszenia duchowe, Ignacy odkrył na nowo sens swojego życia i na nowo został przywrócony do tego życia, pomimo swojej grzesznej przeszłości i trudności, jakie miał.
Ale uwierzył w to, że Bóg chce coś do niego powiedzieć. I myślę, że do każdego z nas Bóg nieustannie chce mówić. Chce nas wspierać w tych naszych trudnościach, chce nas pocieszać w naszych smutkach, albo po prostu dzielić z nami radość w tych momentach, kiedy jesteśmy radośni. Najważniejsze to znaleźć taki sposób, żeby odczytać to, co Bóg chce nam powiedzieć, i tego uczy święty Ignacy ze swoją mądrością i duchowością ignacjańską. Uczy, jak poznawać to, że Bóg coś do nas mówi i jak do nas mówi. I bracia i siostry, zachęcam was do tego, żebyśmy przygotowując się na zakończenie tego roku ignacjańskiego, właśnie może to sobie wzięli jako ważny element. Ten jubileusz mówi o nawróceniu. I może warto nawrócić sobie coś, swoje podejście do modlitwy, swój sposób modlitwy, po to, żeby być bliżej Boga, żeby być bardziej wsłuchanym w Niego i przez to umieć orientować swoje życie na to, do czego nas zaprasza, na drogę do zbawienia, do osiągnięcia świętości, a więc bycia z Nim nieustannie w Królestwie Niebieskim. I o to się szczególnie módlmy.